Jan Brzechwa, Grzyby. Król Borowik prawdziwy szedł lasem, postukując swym jedynym obcasem, a ze złości brunatny był cały, bo go muchy okrutnie kąsały. Tedy siadł uroczyście pod dębem i rozkazał na alarm bić w bęben. Hej, grzyby, grzyby, przybywajcie do mojej siedziby, przybywajcie orężnymi pułkami, wyruszamy na wojnę z muchami. Odezwały się pierwsze opieńki. Opieniek jest maleńki, a tu trzeba skakać na sążeń, gdzie nam, królu, do takich dążeń? Załkały serowiatki. My mamy maleńkie dziatki, wolimy życie spokojne, inne grzyby prowadź na wojnę. Zaszemrały modraczki. Mamy całkiem zniszczone fraczki, mamy buty wśród grzybów najstarsze, nie dla nas wojenne marsze. Zastękały czubajki. Wpierw musimy wypalić fajki. Wypalimy je, królu, do zimy, w zimie z tobą na wojnę ruszymy. A król siedzi niezmiennie pod dębem. Każe znowu na alarm bić w bęben. Przybywajcie, pieczarki, maślaki, trufle, gąski, purchawki, koźlaki, bedłki, rydze, bielaki, smardze. Przybywajcie, bo tchórzami gardzę. Ledwo rzekł to, wtem patrzy, a z boru maszeruje pułk muchomorów. Przychodzimy z muchami wojować, ty nas, królu, na wojnę prowadź. Wojowały grzybowe zuchy, pokonały aż 4 muchy. Król Borowik winszował im szczerze i dał wszystkim po grzybowym orderze.